Don't need no preacher man to tell me right from wrong. Don't need no real estate to prove I belong. Don't need no passenger to tell me where to go. Don't need no travel guide to go and steal the show. Just me and the open road, got it going on, going on.
Ech, znajdujemy się w zamku Chojnik, niedaleko Jeleniej Góry. I otóż w trzynastym wieku na miejscu tego zamku stał pierwotnie jakiś niewielki dwór myśliwski, bądź jakaś mała warownia, który zbudował Bolko pierwszy Surowy, książę miejscowy.
Oryginalne.
Tak, oryginalne imię i przydomek.
Bardzo.
Ciekawe dlaczego. Następnie został przebudowany w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim, bodajże przebudowa trwała około dziesięciu lat, przez Bolka drugiego Małego. Otóż Bolko drugi Mały był księciem świdnickim.
Mhm.
No i chciał tutaj stworzyć właśnie taką kamienną warownię, która by stała na granicy jego ziem. Tak? I chroniła przed najazdami. Budowla pierwotnie była na planie prostokątu, z okrągłą basztą. Do tego był dom mieszkalny, a później dobudowano kaplicę. Następnie, jako że w tamtych, w tamtych czasach nie było skoków Stefczyka, ani Providenta, a książę potrzebował, potrzebował pieniędzy na zakup nowych ziem, czyli tam yy, dolnych ziem łużyckich, Zastawił, zastawił ten zamek Niemcowi za dwa i pół tysiąca kop groszy praskich.
Zastawił.
Zastawił.
Nie przegrał go w karty.
Nie, nie przegrał, ale później chyba i tak nie odzyskał go, gdyż zamek w, w rękach tego rodu tych Niemców był bodajże do drugiej wojny światowej. Ciekawostką jest jeszcze to, że Szwedzi podejmowali się zdobycia tego zamku w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku, więc przed potopem szwedzkim jeszcze. Ale też im się to nie udało. Czuję, po co to włazić?
No i dobrze.
Jak to nic nie ma, do tego jeszcze zimno. No i generalnie od tamtej pory wiele to się nie zmieniło.
No ale jakieś legendy jeszcze się z nim wiążą. To pomówmy o legendach teraz.
O legendach bardziej tajemniczych, tak?
Tak.
Historiach.
Tak, była tutaj taka, jak zawsze, kobieta się musi przewinąć gdzieś przez te wszystkie zamki, bo, bo z tego to by nie było zamków. Była taka, jak ona miała? Kunegunda z rodu rycerskiego, która zamieszkiwała tutaj, ale strasznie była rozwydrzona, rozkapryszona.
Kunegunda.
I ciężko było zdobyć jej rękę, chociaż dużo próbowało osób i, i, i nic po prostu od, odrzucała, ale wpadł na wspaniały pomysł, że będzie warunek taki, żeby zdobyć jej rękę, trzeba przejechać w pełnym rynsztunku na koniu w koło zamku. Niestety to było tak wszystko strome, że to praktycznie było niemożliwe i wszyscy spadali. I po kilku latach przybył tutaj już taki niemłody rycerz na zamek, poznał się z nią, ona wpadł jej w oko i nawet była już skora, żeby odstąpić od tego warunku, żeby już poślubił ją i żeby już nie musiał jechać na tym koniu. No ale on był bardzo konkretny, bardzo dystyngowanym rycerzem i chciał spełnić ten warunek. No i wsiadł na tego konia, pojechał w koło tego zamku i wszyscy już myśleli, że już jest po nim, bo po czym wyłonił się z czeluści tutaj krzaków, wjechał na, na, na dziedziniec. Ku zdziwieniu wszystkich przybyłych na tą okazję, przeżył i do niego podeszła właśnie Kunegunda, rzuciła mu się na szyję, po czym ją odsunął, jak to prawdziwy facet, i powiedział, że nie chce ręki takiej okrutnej panny, przez co zginęło bardzo dużo młodych rycerzy, i chciał udowodnić, co potrafi rycerstwo polskie. No i Kunegunda popełniła samobójstwo, skacząc z wieży tutaj tego zamku. I były dwie wersje, dlaczego ona to zrobiła. Jedną, że to był zawód miłosny, prawda, przy takim wspaniałym rycerzu, a drugi, że po prostu ją upokorzył i nie wytrzymała napięcia.
Podobnie były dwie wersje yy, właśnie o tej Kunegundzie. Yy, dla, dlaczego nie chciał tej Kunegundy? Pierwsza wersja była taka, że chciał pokazać właśnie tą klasę, klasę rycerstwa polskiego. A druga domniemana prawda głosi, iż jako że wywodziła się z rodu rycerskiego, do tego jeszcze niemieckiego, Yy, to wiadomo, no, nie, nie, nie było czego się spodziewać za bardzo. No. Nie goliła nóg, nie myła się za bardzo. Była taką dość męską kobietą taką, wychowaną z bracią rycerską. Także yy, mógł zapomnieć o glamurowych policzkach, różowych wdziankach. Yy, no i, cały, i całym, całym tym, tej krasie, która powin, powinna przystoić kobiecie.
No a druga legenda, jaka się z tym wiąże, to taka, że był sobie kiedyś taki typowy Hans Ulrich, który był dosyć możny, był wykształcony i często wyprawiał u siebie na zamku uczty. No i na jedną z, taką, z takich uczt był zaproszony pastor, który to, jak się okazało, był zainteresowany astrologią i w prezencie przyniósł Hansowi horoskop, w którym przepowiadał mu, że ten zginie od zimnej stali. Wszyscy goście byli oburzeni, śmiali mu się w twarz i powiedzieli, że skoro, skoro jest takim ekspertem, to niech w takim razie wywróży coś jagnięciu. To, to miało na celu po prostu go zdeprecjonować. On powiedział, że nie, dlaczego? Przecież ja wróżę tylko ludziom, a, a oni na to dawaj, zachęcamy cię jeszcze mocniej, zrób to. A on powiedział, dobrze, zrobię to i wywróżył temu jagnięciu, że zostanie pożarte przez wilka. No i wszyscy oczywiście ponownie w śmiech, bo jak to, przecież to jagnię za chwilę ma trafić na stół. No i jednak cały czas posiłek się spóźniał, to już był czas. Ktoś z kuchni wybiega i mówi, że rzeczywiście jagnię zostało pożarte przez wilka. Wszyscy są, wszyscy, wszyscy się zdziwili, to był koniec akurat tej historii uczty, natomiast co do Ulricha, który miał zginąć od stali, to rzeczywiście tak się stało, bo w wieku czterdziestu lat, jak przepowiadał pastor, ten został stracony na szubienicy, na
Na gilotynie.
Mm-hmm.
gilotynie, na gilotynie, przepraszam, za rzekomą zdradę cesarza. Także, jak się okazało, wszystko się spełniło.
Powiało okultyzmem troszkę. Pastor, czarne wróżby, biała owca.
Troszeczkę tak.
No,
Wilk.
Wilk.
wilk. Mm. Troszkę. Ciekawe, jak się nazywają takie wróżby dla zwierząt. Cyganka podchodzi do owcy i mówi, pokaż łapę, to ci powróżę.
Wełnianki.
Wełnianki.
Być może.
Nie, to jest zo... Nie. Zootarot?
<laughs> To tarot.
Zootarot. <laughs> Gościmy na zamku mm, Książ.
Zamek Książ powstał, powstał w schyłku czternastego wieku. Fundowany był przez Bolka pierwszego Surowego.
Znowu Bolek.
Znowu.
Znowu Bolek, tak. Widocznie ma monopol w, tym rewi- w tych rewirach.
Tak.
No i ten y, Bolek wybudował ten zamek pierwotnie. sto lat później przejęli, przeszedł w, rękę, w ręce monarchów czeskich, a za następne sto lat władał już nim Władysław, y, nie, Władysław
Jakiś Władek.
Jakiś.
Jagiellończyk, y, y, czyli król polsko-węgierski. Później przeszedł w ręce takiego niemieckiego bardzo bogatego ro, rodu Hochbergów. To, no tak, ale tacy oligarchowie dawni, tak?
Tych to nie znam.
No więc ci Hochbergowie władali tym zamkiem aż do wybuchu drugiej wojny światowej. Z takich historii mm, bardziej istotnych w siedemnastym wieku jeden z, jeden z tych z rodu tych Hochbergów gruntownie przebudował ten za, y, zamek w taki ekskluzywny pałac. Y, wiele historii związanych jest z, z drugą wojną światową. Otóż podczas drugiej świato- wojny światowej y, w tym miejscu Niemcy ogrodzi, ogrodzili ten pałac y, płotem z drutu kolczastego i prowadzili dziwne badania tutaj. Otóż y, pod zamkiem wydrążono sieć tuneli, w których miały, miały się znajdować między innymi siedziba wujka Adolfa, który zarządzał tym wszystkim, jak i szereg fabryk, fabryk podziemnych broni, również Wunderwaffe. Rzekomo szereg skarbów ukrytych jest w tych podziemiach, do dziś nieodkrytych, gdyż większość tuneli Niemcy zaminowali i nie ma do nich dostępu. Jest wiele hipotez na ten temat, że ukryte są dzieła sztuki, skarby, również niektórzy twierdzą, że bursztynowa komnata wylądowała tutaj.
Tak.
Jedną z potwierdzonych rzeczy, które możemy powiedzieć na temat tych, co, co mieszczą te tunele, jest to, iż umieszczony jest tam sejsmograf do badania ruchu płyt tektonicznych. Na...
A że stoi na najbardziej, na najtwardszej skale praktycznie na świecie, to wyczuwa ruchy nawet tektoniczne na Atlantyku, które się dzieją.
No właśnie, bo gdyż jest to taki na podłożu granitowym.
Tak jest. No jeszcze w podziemiach tego zamku w czasie drugiej wojny Niemcy chcieli y, y, zainstalować, planowali uruchomić nowoczesną centralę telefoniczną z udziałem nasłuchu radiowego.
Niemcom się nie udało, aczkolwiek później nasz mm, dzielny rząd Republi- naszej y, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej umieścił tutaj ym, maszynę do zagłuszania Radia Wolna Europa w tym zamku.
Tak.
Z takich ciekawostek. Czyli jednak historia, historia kołem się toczy i później te projekty wypalają.
Tak.
Yy, z takich ciekawostek, no, po drugiej wojnie światowej yy, zagnieździli się tu mocno czerwonoarmiści, którzy jak to, jak to im przystało, na nich przystało, bardzo dokładnie splądrowali zamek, zniszczyli wszystko i pasali konie w środku, znając życie.
Tak.
No i do dzisiaj zresztą jest tutaj największa, jedna z największych stajni w Europie.
Największych, tak. I najpiękniejszych podobno, jeżeli stajnie mogą być piękne.
Tak. Tak.
Jest też w kompleksie tutaj znajduje się palmiarnia, która była wybudowana z początkiem dwudziestego wieku. Za olbrzymią wtedy sumę, bo to było siedem milionów marek w złocie. A co tam jest w tej palmiarni?
No i dzisiaj mamy tam nawet do stu gatunków roślin, które pochodzą z czterech różnych kontynentów. No i nie bez powodu w ogóle zamek był nazywany takim dolnośląskim Wersalem, też ze względu na, na swoje gabaryty, bo tutaj się mieści aż ponad czterysta pomieszczeń.
Tak.
czterysta pomieszczeń, czyli ze dwieście sprzątaczek.
Przynajmniej.
I salowa.
<laughs>